Do kantoru walut w Zduńskiej Woli przyszedł 70-latek. Wymieniał 1000 euro na złotówki. Kasjerka w kantorze przez zwykłą ludzką pomyłkę zamiast jedynki wcisnęła palcem piątkę, co spowodowało, że kalkulator przeliczył nominały, jakby było ich 5 razy więcej. Wypłaciła klientowi za dużo pieniędzy o 18 680 zł. Klient widział, jak kasjerka rozkłada na ladzie pieniądze i daje mu ich za dużo, ale nie zareagował, wziął je i wyszedł. 70-latek przyszedł do kantoru ponownie, przynosząc do wymiany kolejne 1000 euro, ale tym razem kasjerka przeliczyła wszystko prawidłowo. Po rozliczeniu kasy kantoru okazało się, że brakuje ponad 18 tysięcy. Kasjerka złożyła zawiadomienie o przywłaszczeniu pieniędzy. Z monitoringu wygenerowano zdjęcie oszusta, które zostało udostępnione zduńskowolskim mundurowym. Tydzień później policjant w czasie wolnym, będąc po służbie, na spacerze w centrum Zduńskiej Woli zobaczył 70-latka pod supermarketem. Funkcjonariusz skojarzył twarz mężczyzny z tą z monitoringu kantoru. Natychmiast poinformował o tym dyżurnego. Podszedł do mężczyzny, przedstawił się i poinformował, że już nadjeżdża patrol w celu weryfikacji danych. 70-letni zduńskowolanin po przesłuchaniu na komendzie przyznał się do winy. Usłyszał już zarzuty.